Siemano, tutaj Rafson z kanału RafsonGames, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Borderlands Game of the Year Edition. Moi drodzy, zanim zaczniemy, zapraszam was serdecznie do wspierania mojej pasji poprzez S M S oraz poprzez PayPal. Zbieram pieniądze na HyperX Quadcast. Okej, moi drodzy, jesteśmy znowu w T-Bone Junction i będziemy wykonywać kolejne misje poboczne. Zakończyliśmy oczywiście fabułę, żeby było e, jasne. No i będziemy wykonywać misje poboczne, tak? Więc tak, musimy się spotkać z Zachem. E, coś tam zrobić z graffiti. Znowu muszę tutaj coś e, wziąć. Find lever, active gondola i place back. No i tutaj w, między, w międzyczasie będziemy zabijać tych lensów, tak? Tego nie będziemy wykonywać, no bo widzicie, jaki tutaj jest poziom, tak? Niemożliwy. No właśnie. No to co, no to lecimy z kolejnymi misjami. Zaraz, zaraz tutaj muszę zajrzeć, gdzie mniej więcej będziemy się poruszać. Najpierw w tym kierunku, a dopiero potem zobaczymy, co z tego wyjdzie, tak? No widzę, że większość zadań idzie w tą stronę, nie? No dobra, trzeba się najpierw spotkać z Zachem, a dopiero potem będziemy się zajmować kolejnymi misjami, nie? No to słyszymy się za chwilę. Dobra, jestem już. Sprawdzę, czy ja nagrywam. Tak, nagrywa się fajnie, wszystko pięknie. No to co, no to idziemy. I tutaj z tego, co mi wiadomo, yy, będzie arenka. Dokładnie tak. Czyli będą dzisiaj prawdopodobnie arenki. Mam nadzieję, że się przy nich nie wkurwię. Dobra. Weźmy kadeta i lecimy. No, będziemy tutaj napierdalać cały czas. Ktoś do mnie napierdala. Tutaj ktoś.
Oczywiście są potrzebni gracze, tak? Tylko że e, jak sobie kiedyś grałem w starszą wersję tejże gry, to po prostu wyglądało to tak, że sam sobie poradziłem, nie? I bez żadnych graczy. Mimo bugów, mimo wkurwu, i tak dalej, i tak dalej. Dobra, weź wieżyczkę szybko. Dobra, wykurwiaj. Coś jeszcze? Tutaj są idioci. Widzę. No możemy tutaj nastukać tych lancerów, nie? Bo akurat mamy misję, więc całkiem spoko. Dobra, was już nie ma, jeszcze kilku zostało. Ci nakurwiają mocno tutaj tymi pistolecikami elektrycznymi, więc tutaj trzeba uważać. Rzuć może granata. Ja, jakiś tam granat wyszedł, nie? Ale trochę słabo. Dobra, wieżyczka szybko. Wylecz się trochę. Dziękuję. Więc co mi tam się zaliczyło, ale spoko. Gdzie jeszcze? Tutaj na dole jeden koleś.
Elite my ass.
Tam na górze. Dobra. Wykonane.
No i tak to mniej więcej wygląda, że będą się tutaj respawnić przeciwnicy. W sensie takim, że będą wychodzić yy, z jakiejś tam bramy i tyle, nie? To trzeba wyrzucić, to trzeba wyjebać w cholerę. Nie chciałbym, żeby to rezerwowało miejsce. Sprzedaj, to sprzedaj. To sprzedaj już. To też. Coś jeszcze. To wszystko. Dobra. Lecimy dalej. Najpierw będzie poziom rekrutancki, a dopiero potem będzie poziom... Jaki tutaj jest poziom? Private, tak? Poziom szeregowego.
Nailed it.
No niestety można się wkurwić, jeśli zdechniemy. I wszystko trzeba robić od nowa. No cóż. Dodatkowo jeszcze bolą od tego uszy od otwierania bram. Więc to też jest raczej słabe. Czasami się blokują niestety. Więc też trzeba się trochę powkurwiać, zanim coś się zrobi. Trzeba tutaj być przede wszystkim skillowym, nie? Żeby wygrać te wszystkie rundy. Tam jest chyba ich ze sześć rund chyba. sześć misji pewnie. Ta, ta misja to już jest już druga, nie?
Target hit. Oh yeah, that was all.
Dobra.
Tamten wyszedł z tyłu, widzę.
Critical hit.
Sporo można zarobić. Wow. No. Właśnie o tym mówię, że strasznie oni walą tym elektrycznymi broniami, nie? To jest najgorsze. Czasami pojawiają się pojazdy, czasami nie. Oni są tutaj jeszcze. Aha, granacik. Super.
Target hit. Bullseye.
Ała. Wieżyczka.
Another notch on my way. Up in the kill count.
Kto mnie tutaj pali? A to ty. Dobra. Kolejna misja wykonana. Bardzo spoko. No i tak to wygląda. Tak to wygląda. Teraz poziom kapral. No to co? No to słyszymy się po wykonaniu tych wszystkich misji arenowych. Słyszymy się za chwilę. Okej, prawdopodobnie został mi ostatni gościu do zabicia. O, i pięknie. No i mamy już wszystkie wykonane misje z arenki hardkorowej.
No i tyle. No i to wszystko. Jeszcze mamy tutaj misję. Tam gdzieś musimy iść, nie? I tyle, nie? Wyłączmy tutaj na chwilę tą planszę. Przejdziemy do T-Bone Junction. Tak wiecie, na szybkęsa. Bo to jest jedyny niestety sposób, żeby do niego dotrzeć tak szybko. Tej lokalizacji. Akurat wbiłem trzydziesty czwarty poziom, więc nie ma tutaj żadnego problemu. Wjedźmy tutaj pojazdem.
Huh, hi man, what you want?
W następnym odcinku będziemy sobie tutaj to wszystko robić, nie? Dzisiaj były arenki, więc a za tydzień będą e, misje poboczne, tak ogólne, tak? Grab a lot, czyli w sensie takim, żeby, że trzeba tam pójść znowu, nie? Crimson Armory, dokładnie. No dobrze, słuchajcie, powoli kończymy. Dzięki za obejrzenie, słyszymy się w kolejnym odcinku z gry Borderlands Game of the Year Edition już za tydzień. Na razie, cześć! Jeśli spodobał Ci się mój film, kliknij kciuka w górę, skomentuj film oraz subskrybuj mój kanał. A hejterom życzę palca w dupie. Nara!